Dzień dobry, witam wszystkich pozytywnie zakręconych kolejkowiczów. Dzisiejszy film będzie o tym, jak można się bawić w warunkach domowych. Jedna z form zabawy. Każdy z nas posiada różne makiety i z reguły, w zależności w jakiej części kraju mieszka, to ma swoje ulubione stacje i szlaki.
Moim pomysłem na zabawę było odzwierciedlenie ruchu na danej stacji. Ponieważ jestem z Przemyśla, więc na początek odzwierciedlam ruch na stacji Przemyśl Główny, ale także ponieważ bardzo często bywałem na Podlasiu, to odzwierciedlam również ruch na stacji Białystok. Co nam do tego jest potrzebne? No przede wszystkim stacja. Ja posiadam stację z dwoma peronami, czyli do obsługi pociągów pasażer-, pasażerskich mam cztery tory, a także w późniejszym czasie dobudowałem bocznicę, na której przygotowuję wszystkie składy do zabawy. Bo wiadomo, że wagony sypialne z miejscami do leżenia znajdują się albo na początku, albo na końcu składu. Jak również posiadam składy, w których tylko z jednej strony mam światła końcowe i również muszę je przygotować.
Żeby przygotowywać odpowiednie składy, to zrobiłem sobie taką prowizoryczną pętlę zwrotną, na którą wjeżdżam i odwracam pociągi. Jest ona na razie y, prowizoryczna, no bo wiadomo, na wszystko trzeba czasu. Stacja Przemyśl jest stacją początkową, dlatego też wszystkie pociągi są podstawiane z bocznicy, które wjeżdżają na stację. Jest również stacją końcową, gdzie wszystkie pociągi mi wjeżdżają na stację. Ale można wybrać sobie stację na początek mniejszą, bądź stację przelotową. No wówczas ta zabawa trochę inaczej wygląda. Tak jak na przykład w stacji Białystok Obieram i tam pociągi są zarówno przelotowe, jak i zaczynające i kończące bieg, a także jest lepsze urozmaicenie, gdyż mamy tam trakcję elektryczną i trakcję spalinową, w zależności w którym kierunku odjeżdżają pociągi. Ale to dopiero na późniejszym etapie, jeżeli już jestem w stanie ogarnąć dany ruch i mam odpowiednią ilość składów pociągów pasażerskich do obsługi połączeń lokalnych, a także dalekobieżnych. W tym celu z internetu wydrukowałem sobie plakatowy rozkład jazdy i zabawa się odbywa w czasie rzeczywistym. Czyli tak jak realnie odjeżdżają i przyjeżdżają pociągi, staram się obsługiwać na danym dworcu. Rozkład jazdy daje nam dwie możliwości, <clears throat> ponieważ przychodzimy sobie na przykład o godzinie, yy, teraz jest jesień, czyli szybko robi się ciemno, jesteśmy na przykład o godzinie osiemnastej w domu, to możemy albo bawić się w czasie rzeczywistym o osiemnastej, Albo zapalamy sobie światełko i zamiast osiemnasta robimy, że jest godzina szósta rano i odzwierciedlamy wtedy ruch na stacji z samego rana. To nam daje to dużą frajdę do zabawy i duże możliwości, gdyż cały czas jest urozmaicenie. No a jeżeli na przykład stacje dane nam się znudzą lub dochodzimy do wniosku, że jest mały ruch, no to możemy sobie obrać jakąś większą stację, która powiedzmy, dorabiając sobie ideologię, odzwierciedla nam mniej więcej, jak jest w rzeczywistości. Jak na stacji robi nam się powoli nudno, no to z internetu ściągnąłem sobie dźwięki do zapowiadania odjazdów pociągów. Wiadomo, że są dźwięki tradycyjne, które są na większości y, stacji, ale także możemy sobie dobrać dźwięki z innych stacji. To jest, podejrzewam, Wrocław zaadoptowany na y, Białystok. Y, ale jeżeli obierzemy sobie na przykład mniejszą stację, to może być zapowiedź zupełnie inna, albo jeszcze inna na małych stacyjkach. To wszystko zależy od y, kreatywności albo co komu się podoba. Oczywiście do tego sobie możemy dodać zapowiedzi, jak się nie wstydzimy członków rodziny albo nie mamy z tym oporów, tak jak ja to na przykład robię w swoich zabawach, że zapowiadam pociąg Intercity Sun z Warszawy Wschodniej do Przemyśla Głównego wjeżdża na tor trzeci przy peronie drugim i tak dalej, i tak dalej. Zabawa naprawdę staje się przednia. W zależności, którą formę obieram, to bocznica może również stać się y, stacją, na której zatrzymują się y, pociągi regionalne bądź osobowe, w zależności, z której epoki się bawimy. Tutaj mam zrobione tak zwane duże koło, którędy pociągi jadą i tak dalej i wjeżdżają do tak zwanej podstawowej pętli, która była na początku, na tor zewnętrzny, rozbudowana. Potem została rozbudowana wyjazd w stronę bocznicy, a także zbudowana wiadukt, żeby z tej strony wyjeżdżać na pętlę zwrotną lub na moduły, które na przykład ktoś do mnie przyjeżdża, kolega ze swoimi modułami i je wpinamy tutaj. Tutaj mam taką przestrzeń. Część raczej mam, oczywiście jest ona do przeniesienia i do złożenia, ale jest to raczej część stała, natomiast te moduły to już są moduły w każdej chwili do rozłączenia i jeżeli jakąś domową zabawę tutaj planujemy, to wtedy albo wyciągamy je na zewnątrz, albo dokładamy tutaj kolejne moduły, które wpinamy później na sam koniec do stacji. No jak na warunki domowe jest to całkiem fajna zabawa.
Tutaj mam tory odstawcze yy, dla wszystkich lokomotyw, tak zwana lokomotywownia. Oczywiście w moim pojęciu. I jak rano na przykład zaczynam zabawę, to stąd nad ranem przygotowuję po kolei wszystkie składy zgodnie z rozkładem jazdy, które mają być podstawiane yy, na stację. Zabawa daje nam dużo możliwości, gdyż jeżeli obierzemy sobie stację o mniejszym ruchu, wtedy dokładamy między pociągami pasażerskimi, osobowymi, yy, pociągi towarowe. Nudy w każdym bądź razie nie ma, uwierzcie mi. Jest co robić cały czas, gdyż to nie jest takie proste nawet odzwierciedlić yy, w czasie rzeczywistym ruch na danej stacji. No nie ukrywam, że najlepiej jest, jak wpadnie jakiś kolega, jeśli się ma go w pobliżu, a jeszcze najlepiej ze swoimi modułami. No i wtedy zabawa we dwóch czy we trzech z dwoma czy trzema kontrolerami, no to już jest samo sedno tego wszystkiego. No ale samemu też spokojnie można się bawić. No ja na swojej tutaj modułowej makiecie, to tak powiem szczerze, że ogarniam maksymalnie równocześnie trzy pociągi. No więcej się nie da. No chyba że jeden zostawiam i jeździ cały czas yy, po danym, yy, po danej trasie i tylko muszę w międzyczasie yy, ustawić yy, trasę przebiegu, aby zawsze była wolna. Ale nie jest to takie łatwe. No i taki to był mój krótki filmik. Ciekawe, co sądzicie na temat takiej formy zabawy. Pozdrawiam wszystkich, do zobaczenia.